Czy wiecie, że jedna z moich widzek, pani Maria z Krakowa, w wieku 73 lat znowu może czytać książki bez okularów? A wszystko dzięki trzem prostym produktom spożywczym, które zaczęła jeść codziennie. Dzisiaj podzielę się z wami jej sekretem i pokażę, jak te same produkty mogą pomóc waszym oczom odzyskać młodość. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o naturalnych sposobach dbania o zdrowie po 60-tce, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał i naciśnijcie dzwoneczek. Każdego tygodnia dzielę się z wami sprawdzonymi sposobami na zdrowe i aktywne życie w dojrzałym wieku. Wiem, że wielu z was martwi się o swój wzrok. Może zauważyliście, że litery w gazecie stają się coraz mniejsze, a wieczorem trudniej wam się czyta. Może wasze dzieci mówią, że mrużycie oczy, patrząc na telewizor. To wszystko naturalne procesy, ale nie oznacza to, że musimy się z nimi pogodzić bez walki. Przez lata nasz wzrok rzeczywiście się zmienia. Oczy, podobnie jak reszta naszego ciała, potrzebują odpowiedniego pożywienia, żeby działać jak najlepiej. I tu właśnie wchodzą nasze trzy cudowne produkty, które mogą dosłownie przywrócić ostrość waszemu wzrokowi. Pierwszy produkt, o którym chcę wam opowiedzieć, to zwykła marchewka. Tak, ta sama marchewka, którą pewnie znacie od dzieciństwa. Ale czy wiecie, dlaczego nasze babcie zawsze mówiły, że marchewka jest dobra na oczy? To nie była tylko stara mądrość, to była czysta prawda naukowa. Marchewka zawiera substancję zwaną beta-karotenem, która w naszym organizmie zamienia się w witaminę A. Ta witamina to prawdziwe paliwo dla naszych oczu. Pomaga im lepiej widzieć w słabym świetle, chroni przed wysychaniem i wspiera ogólną kondycję wzroku. Ale tu jest haczyk. Żeby marchewka naprawdę pomogła waszym oczom, musicie ją jeść w odpowiedni sposób. Najlepiej działa, gdy jest ugotowana i zjadana z odrobiną tłuszczu. Dlaczego? Bo witamina A potrzebuje tłuszczu, żeby nasz organizm mógł ją przyswoić. Moja znajoma, pani Janina z Warszawy, przez miesiąc jadła codziennie pół ugotowanej marchewki z łyżeczką masła. Po tym czasie zauważyła, że wieczorem, gdy ogląda telewizję, nie musi już tak bardzo napinać wzroku. Obrazy stały się wyraźniejsze, a oczy mniej się męczyły. Ale marchewka to dopiero początek. Drugi produkt może was zaskoczyć, bo to zwykłe jajka. Tak, te jajka, które prawdopodobnie macie w lodówce. Jajka są prawdziwą skarbnicą substancji potrzebnych naszym oczom. W żółtku jajka znajdują się dwie bardzo ważne substancje: luteina i zeaksantyna. Te trudne nazwy oznaczają po prostu naturalne filtry, które chronią nasze oczy przed szkodliwym światłem. Wyobraźcie sobie, że to jak okulary przeciwsłoneczne, ale działające od środka.
Kiedy jemy jajka regularnie, te naturalne filtry gromadzą się w naszych oczach i tworzą tarczę ochronną. Chronią nas przed jasnym światłem, które może uszkadzać wzrok, a jednocześnie pomagają widzieć ostrzej i wyraźniej. Pan Stanisław z Gdańska, który ma 71 lat, zaczął jeść 2 jajka dziennie na śniadanie. Po 6 tygodniach zauważył, że przestał mrużyć oczy, gdy wychodzi na słońce. Jego oczy stały się mniej wrażliwe na jasne światło, a jednocześnie lepiej rozróżniały szczegóły. Najlepszy sposób na przygotowanie jajek dla zdrowia oczu to gotowanie na miękko lub sadzenie na małej ilości masła. Dlaczego? Bo wysoka temperatura może niszczyć te cenne substancje, o których mówiłem. Delikatne gotowanie zachowuje wszystkie właściwości odżywcze. Teraz czas na trzeci, najbardziej zaskakujący produkt. To ciemne, listkowate warzywa, szpinak, jarmuż czy rukola. Wiem, że niektórzy z Was mogą skrzywić się na myśl o szpinaku, ale wysłuchajcie mnie do końca. Te zielone liście to prawdziwe elektrownie dla naszych oczu. Zawierają ogromne ilości tej samej luteiny i zeaksantyny, o których mówiłem przy jajkach, ale w jeszcze większych ilościach. To tak, jakby nasze oczy dostawały podwójną porcję ochrony. Ale to nie wszystko. Zielone warzywa zawierają też witaminę C, która pomaga naszym oczom zachować elastyczność i młodość. Witamina C to jak krem przeciwzmarszczkowy, ale dla naszego wzroku. Pani Krystyna z Wrocławia, która ma 68 lat, zaczęła dodawać garść szpinaku do swojej codziennej zupy. Nie czuła nawet smaku, bo szpinak rozpuszczał się w gorącej zupie, ale po 3 miesiącach zauważyła, że kolory stały się bardziej żywe i wyraziste. Czerwień pomidorów wydawała się bardziej soczysta, a zieleń trawy bardziej świeża. Jeśli nie lubicie szpinaku, nie martwijcie się. Możecie go dodać do koktajlu z owocami. Banana i jabłka całkowicie maskują jego smak. Albo możecie wybrać rukolę, która ma lekko orzechowy smak i świetnie pasuje do sałatek. Teraz pokażę Wam, jak połączyć te 3 produkty w prosty, codzienny plan żywienia, który może odmienić Wasz wzrok. Nie musicie radykalnie zmieniać swoich nawyków żywieniowych. Wystarczy kilka małych, ale konsekwentnych kroków. Rano, na śniadanie, przygotujcie sobie jajecznicę z 2 jajek. Dodajcie do niej garść szpinaku lub rukoli. Warzywa dodajcie na koniec, żeby nie straciły swoich właściwości. Jeśli wolicie jajka na twardo, też dobrze, ale pamiętajcie, żeby nie gotować ich zbyt długo. W południe do obiadu dodajcie surówkę z tartej marchewki. Polecam ją z odrobiną oleju lub śmietany. To pomoże waszemu organizmowi lepiej wykorzystać wszystkie cenne składniki.
Marchewka może być też dodatkiem do zupy czy gulaszu. Wieczorem, jeśli macie ochotę na przekąskę, sięgnijcie po małą marchewkę do chrupania. Możecie ją zjeść z odrobiną masła orzechowego albo humusu. To nie tylko smaczne, ale też bardzo zdrowe dla waszych oczu. Ważne jest też to, jak przechowujecie te produkty. Jajka trzymajcie w lodówce, ale nie w drzwiczkach, bo tam temperatura zmienia się za często. Marchewkę najlepiej przechowywać w chłodnym, ciemnym miejscu, a zielone warzywa w lodówce owinięte w wilgotną ściereczkę. Chcę też podzielić się z wami historią pani Wandy z Poznania. Ma ona 75 lat i przez lata miała problemy z widzeniem w słabym świetle. Wieczorami nie mogła już szyć ani czytać, bo wszystko wydawało jej się rozmazane i niewyraźne. Po tym jak zaczęła jeść te trzy produkty codziennie, już po miesiącu zauważyła pierwsze zmiany. Oczy przestały jej się tak szybko męczyć. Po 2 miesiącach mogła znowu czytać wieczorem przy lampie. A po 3 miesiącach wróciła do swojego hobby – haftowania. Co więcej, podczas wizyty u okulisty lekarz stwierdził, że jej wzrok nie pogorszył się przez ostatni rok, co w jej wieku było bardzo dobrym wynikiem. Pani Wanda była zachwycona i do dziś kontynuuje swój plan żywienia. Ale pamiętajcie, że efekty nie przyjdą z dnia na dzień. Nasze oczy potrzebują czasu, żeby odbudować się i wzmocnić. Pierwsze zmiany możecie zauważyć po 2-3 tygodniach regularnego jedzenia tych produktów. Pełne efekty zwykle widać po 2-3 miesiącach. Warto też wiedzieć, że te produkty nie tylko pomagają wzrokowi, ale wpływają korzystnie na całe nasze zdrowie. Marchewka wspiera odporność. Jajka dostarczają wysokiej jakości białka potrzebnego naszym mięśniom, a zielone warzywa pomagają sercu i naczyniom krwionośnym. Jeśli macie już problemy z wzrokiem i nosicie okulary, te produkty nie zastąpią Wam okularów, ale mogą pomóc zatrzymać dalsze pogarszanie się wzroku. Mogą też sprawić, że Wasze oczy będą się mniej męczyć i będziecie czuć się komfortowiej. Niektórzy z Was mogą się martwić, że jajka podnoszą cholesterol. To stary mit, który został już dawno obalony przez naukowców. Dla większości ludzi jedzenie jajek nie wpływa negatywnie na poziom cholesterolu we krwi. Oczywiście, jeśli macie konkretne problemy zdrowotne, zawsze skonsultujcie się z lekarzem. Jeśli chodzi o marchewkę, niektórzy mogą się obawiać, że zawiera dużo cukru. To prawda, że marchewka ma naturalny słodki smak, ale ten cukier jest całkowicie naturalny i nie szkodzi naszemu organizmowi, gdy jemy marchewkę w rozsądnych ilościach. Zielone warzywa są najbezpieczniejsze ze wszystkich. Praktycznie każdy może je jeść bez obaw. Jedynym wyjątkiem są osoby przyjmujące leki rozrzedzające krew. One powinny skonsultować się z lekarzem przed zwiększeniem ilości zielonych warzyw w diecie.
Chcę też podzielić się z Wami kilkoma praktycznymi wskazówkami, które pomogą Wam wprowadzić te produkty do codziennego menu. Jeśli nie lubicie smaku szpinaku, zacznijcie od małych ilości. Dodajcie najpierw tylko kilka listków do sałatki czy zupy. Z czasem Wasze kubki smakowe przyzwyczają się do tego smaku. Jeśli macie problem z trawieniem surowej marchewki, gotujcie ją na parze. Zachowa wtedy więcej składników odżywczych niż przy zwykłym gotowaniu w wodzie. Możecie też piec ją w piekarniku z odrobiną oleju. Będzie słodka i delikatna. Jajka możecie przygotowywać na różne sposoby, żeby nie znudziły Wam się. Raz jajecznica, raz jajka na twardo do sałatki, innym razem omlet z warzywami. Ważne, żeby jeść je regularnie, najlepiej codziennie. Pamiętajcie też o piciu odpowiedniej ilości wody. Nasze oczy, podobnie jak reszta organizmu, potrzebują nawodnienia, żeby dobrze funkcjonować. Starajcie się wypijać co najmniej 6 szklanek wody dziennie. Warto też ograniczyć rzeczy, które szkodzą naszym oczom. Zbyt dużo cukru, przetworzonej żywności i alkoholu może negatywnie wpływać na wzrok. Nie musicie rezygnować z nich całkowicie, ale starajcie się jeść je rzadziej. Jeśli spędzacie dużo czasu przed telewizorem czy komputerem, pamiętajcie o robieniu przerw. Co godzinę popatrzcie przez okno na odległe obiekty, to relaksuje mięśnie oczu. Możecie też robić proste ćwiczenia dla oczu, jak mruganie czy patrzenie w różne strony. Chcę też wspomnieć o znaczeniu snu dla zdrowia oczu. Podczas snu nasze oczy regenerują się i odpoczywają. Starajcie się spać co najmniej 7 godzin każdej nocy i dbajcie o to, żeby sypialnia była ciemna i cicha. Wracając do naszych trzech cudownych produktów, marchewki, jajek i zielonych warzyw, chcę podkreślić, że najważniejsza jest regularność. Lepiej jeść małe ilości codziennie, niż duże ilości od czasu do czasu. Nasze oczy potrzebują stałego dostarczania składników odżywczych. Możecie też eksperymentować z różnymi przepisami. Koktajl z marchewki, pomarańczy i imbiru to doskonały sposób na dostarczenie oczu witamin. Sałatka z jajkiem na twardo, rukola i pomidorkami cherry to pyszny i zdrowy posiłek. Zupa krem z marchewki ze szpinakiem to sposób na zjedzenie wszystkich trzech produktów w jednym daniu. Wiem, że niektórzy z Was mogą się zastanawiać, czy te produkty naprawdę mogą pomóc. Chcę Was zapewnić, że dziesiątki moich widzów już przekonało się o ich skuteczności. Dostaję mnóstwo wiadomości od osób, które zauważyły poprawę wzroku po wprowadzeniu tych zmian. Pan Józef z Lublina napisał mi, że po 2 miesiącach jedzenia tych produktów może znowu czytać gazety bez okularów do czytania. Pani Anna z Katowic zauważyła, że kolory stały się bardziej żywe i wyraziste. To wszystko dzięki mocy naturalnego żywienia. Nie oczekujcie cudów z dnia na dzień, ale bądźcie cierpliwi i konsekwentni.
Wasze oczy służyły Wam przez całe życie. Teraz czas odwdzięczyć się im troską i odpowiednim pożywieniem. Chcę też przypomnieć, że regularne badania wzroku są bardzo ważne. Te produkty mogą wspierać zdrowie oczu, ale nie zastąpią profesjonalnej opieki medycznej. Jeśli zauważycie nagłe zmiany w wzroku, zawsze skonsultujcie się z okulistą. Na koniec chcę Was zachęcić do działania. Nie odkładajcie tego na jutro czy na przyszły tydzień. Już dziś, gdy pójdziecie na zakupy, kupcie marchewkę, jajka i szpinak. Jutro rano zacznijcie od jajecznicy ze szpinakiem. To może być pierwszy krok do lepszego wzroku. Pamiętajcie, że wiek to nie wyrok. Nasze ciała, w tym nasze oczy, mają niesamowitą zdolność regeneracji, gdy dostarczymy im odpowiednich składników. Te trzy proste produkty mogą być kluczem do zachowania ostrego wzroku na długie lata. Wierzę w Was i wiem, że możecie to zrobić. Wasze oczy zasługują na najlepszą opiekę, a Wy zasługujecie na to, żeby cieszyć się wyraźnym wzrokiem i wszystkimi pięknymi rzeczami, które Was otaczają. Zacznijcie już dziś, a za kilka miesięcy będziecie dumni z podjętej decyzji. Jeśli ten film był dla Was pomocny, zostańcie ze mną na dłużej. Subskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych porad na zdrowe życie po 60. Widzimy się w następnym filmie, gdzie opowiem Wam o naturalnych sposobach na wzmocnienie pamięci. Do zobaczenia.